Kopałem kilka sygnałów, nie? Najpierw wykopałem krzyżyk srebrny. Szukam dalej, jest kolejny sygnał, nie? Bozia taka srebrna. Zarośnięta w cholerę, nie? A jeszcze obok łańcuszek, ale patrzcie, jaki jest utleniony, nie? Prawdopodobnie jak go zacznę rozprostowywać, to się zacznie sypać. Chociaż kurde, zerwał się, nie? Nie ma zapięcia w ogóle. Na pewno to jest srebro? Nie, no to raczej srebro. No patrzcie, jaki kawał łańcucha. Krzyżyk, bozia i łańcuch w kupie. Komuś się zerwało, nie? Wszystko spadło. Są jakieś